Szef wpada do biura i mówi, że chce raport za piętnaście minut na biurku. Nic prostszego. Gemini nie tylko gada jak chatbot, teraz potrafi robić wizualne podsumowania raportów czy dłuższych tekstów. Innymi słowy, Gemini generuje infografikę szybciej, niż ty zdążysz otworzyć Excela. I to w darmowej wersji. Masz dane w kilkunastu plikach do podsumowania na dysku Google? Wrzucasz do Gemini, aby je odnalazł, i prosisz go o podsumowanie dla zarządu, klikając Canvas, a następnie wybierasz wygeneruj infografikę z kluczowymi informacjami. Gotową, żeby wkleić do slajdów, dokumentu albo maila. I najlepsze, to wszystko zajęło mi trzy minuty. Czyli zamiast katować ludzi ścianą tekstu, wrzucasz liczby z wykresami i każdy od razu kuma, o co chodzi. Brzmi jak oszukiwanie w pracy? Dokładnie tak, tylko że tym razem szef nie ma pretensji, bo wygląda, jakbyś siedział nad raportem godzinami. Gemini zamienia nudne podsumowania w coś, co da się zrozumieć jednym spojrzeniem, a jeśli pracujesz w Google Workspace, Gemini to CheatCode do Twojej pracy. Subskrybuj, bo kolejne A I triki będą jeszcze bardziej bezczelne.